Charles Michel. Europa nie może stać się muzeum świata. Dzisiaj rozmawiamy o tym, jak Europa chce pozostać na topie i nie skończyć jako muzeum świata. Charles Michel, przewodniczący Rady Europejskiej, ma na to sposób. Kim jest Charles Michel? To szef Rady Europejskiej, były premier Belgii, który kończył swoją pięcioletnią kadencję. Jego misja? Innowacja, rozwój i jedność Europy. Europa a globalna konkurencja. Charles podkreśla, że Europa musi inwestować w innowacje i technologie, aby sprostać światowej konkurencji. Mówi nie, nie możemy być muzeum świata. Dlatego Unia Europejska stawia na współpracę z kluczowymi regionami, inwestując w badania i nowe technologie. Zwiększenie zdolności obronnych. Charles widzi też potrzebę wzmocnienia obronności Europy. Chodzi o to, żeby U E mogła się skutecznie bronić w obliczu różnych wyzwań i kryzysów. Wsparcie obywateli to klucz. Jedność i poparcie obywateli dla działań Unii są priorytetem. Michel mówi, że wsparcie dla Ukrainy i proces rozszerzenia Unii Europejskiej wymagają pełnego zrozumienia i wsparcia od każdego z nas. Musimy jasno tłumaczyć nasze działania i cele, dodaje Michel. Podsumowując, Charles Michel chce, by Europa była nowoczesna, zjednoczona i przygotowana na przyszłość. Zostaw suba i bądź na bieżąco. Kosiniak-Kamysz nawołuje do jedności. Czy uda się wyłonić jednego kandydata na prezydenta? Prezesa P S L Władysława Kosiniaka-Kamysza wszyscy znają już jako zwolennika spokoju i jedności, ale teraz przeszedł do działania. Podczas posiedzenia Rady Naczelnej P S L w Tarnowie zaproponował coś, co może odmienić przyszłe wybory prezydenckie. Nie stać nas na kłótnie i spory, mówi Kosiniak-Kamysz. Jest przekonany, że Polska potrzebuje prezydenta, który będzie wspólnotowy, nie prawicowy czy lewicowy. Prosty przekaz? Jak najbardziej. Zjednoczenie ponad podziałami. Kosiniak-Kamysz apeluje do partnerów z Koalicji Obywatelskiej, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Lewicy, by razem wybrali jednego kandydata na prezydenta. Dlaczego? Bo wspólna kandydatura to większa szansa na sukces i na pokonanie PiSu. Nie chodzi tylko o wybory, chodzi o odbudowę wspólnej narodowej Polski. A co na to premier Tusk? PiS na Platformie X zdradza jego myślenie. Wygrać, utrzymując jedność, to nasz cel. Czysta strategia. Wszystkie partie mają wystawić najlepszych kandydatów, ale bez wzajemnych ataków w pierwszej turze. Prawdziwa gra drużynowa, aby wesprzeć tego, kto dotrze do finału w drugiej turze. Czy taki apel i strategia będą kluczem do sukcesu? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Koszt podziałów jest wysoki, a jedność może zdziałać cuda. Wakacje składkowe, ZUS, hit czy kit? O co chodzi z wakacjami składkowymi? W teorii brzmi świetnie. Przedsiębiorcy mają możliwość raz w roku odpuścić sobie płacenie składek społecznych na ZUS. Nie płacą emerytalnych, rentowych, wypadkowych, ani nawet dobrowolnych chorobowych. Ale chwila, tu zaczyna się haczyk, bo składkę zdrowotną nadal trzeba płacić, a ulgę można dostać tylko na jeden miesiąc w roku. Kto może skorzystać? To opcja dla przedsiębiorców, którzy spełnią warunki.
Na przykład, jeśli ktoś prowadzi działalność w wolnym zawodzie i rozlicza się ryczałtem, niestety ulga go ominie. Podobnie jeśli przychód firmy przekracza równowartość dwóch milionów euro lub przedsiębiorca zatrudnia zbyt wielu pracowników. Wpadki i pułapki. Okazuje się, że wakacje składkowe mogą być kłopotliwe, zwłaszcza dla osób planujących macierzyństwo. Ulga wpływa na niższą podatkę wymiaru składek chorobowych, a to może oznaczać niższy zasiłek macierzyński. Warto też uważać na wyższe podatki, bo niektórym przedsiębiorcom ulga w składkach podniesie zobowiązania podatkowe. To się w ogóle opłaca? Dla części firmy tak. Zaoszczędzą nawet trzy tysiące czterysta złotych na początku roku, ale inni mogą się rozczarować. Zamiast korzyści dostaną dodatkowe koszty związane z papierologią czy opłatami za pomoc księgową. I pamiętajcie, wakacje od składek to nie wakacje od płacenia zdrowotnej i podatków. Zostaw suba i bądź na bieżąco.